Czcigodny Ojcze, Kościół Święty prosi przeze mnie o udzielenie sakramentu bierzmowania zgromadzonej tu młodzieży parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Sosnowcu.
Czy młodzież ta wie, jak wielki dar otrzymuje w tym sakramencie i czy przygotowała się należycie na jego przyjęcie?
Jestem przekonany, że wszyscy przygotowali się do bierzmowania. Uczestniczyli bowiem przez szereg dni w słuchaniu Słowa Bożego i wspólnej modlitwie oraz przystąpili do sakramentu pokuty.
Droga młodzieży, powiedzcie przed zgromadzonym tu Kościołem, jakich łask oczekujecie od Boga w tym sakramencie. Amen. Droga kochana młodzieży, umiłowani w Chrystusie Panu. W sposób szczególny dzisiaj pozdrawiamy czcigodnych księży, księdza dziekana, księdza proboszcza, który z powodów zdrowotnych nie może być z nami, wszystkich księży, którzy są tutaj obecni. Bardzo serdecznie również witam Was w tej wspaniałej naszej świątyni, Was, którzy już za chwilę otrzymacie niezwykłą moc, moc, która jest osobą i która nosi imię Duch Święty. W Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy, był podany tylko jeden z wielu przykładów, co się dzieje, kiedy człowiek otrzymuje tą moc. Zaczęli mówić językami. Sprawiło to ówczesnych słuchaczy wielkie zdumienie, bo to nagle, niespodziewanie. Przecież ci ludzie się nie zmienili, a otrzymali nową władzę, sprawność, zdolność mówienia językami. Przypomnijcie sobie, kochani, co się działo z apostołami. Byli zamknięci w wieczorniku, bali się, bowiem Żydzi czyhali na ich życie. I nagle, kiedy otrzymują Ducha Świętego, strach znika. Wychodzą na ulicę, wychodzą do tych, których się bali, do wrogów i mężnie zaczynają wyznawać Pana naszego Jezusa Chrystusa. Strach, obawa były tak wielkie, że paraliżowały ich działanie. To wszystko w jednym momencie, w którym właśnie wtedy, kiedy otrzymali Ducha Świętego, znikło.
Zobaczcie, kochani, co się dzieje z człowiekiem. Ale warunek jest. On się musi otworzyć na Ducha Świętego. Musi przyjąć tę moc, która zstępuje, moc, która nie jest tworem ani umysłu, ani serca człowieka, istoty ludzkiej. To było pięknie przedstawione właśnie w wieczerniku. Ogień zstąpił na zgromadzonych tam apostołów. Ogień, moc, dynamizm. Wy otrzymujecie dzisiaj tego samego Ducha. Wy dzisiaj też bylibyście zdolni do tak wspaniałych rzeczy, jakich dokonywali wtedy tamci uczniowie, apostołowie, a później inni ludzie. W czym tkwi więc problem? Was samych. Jeżeli wy, drodzy młodzi przyjaciele, nie otworzycie się na działanie, to on, mimo że jest tak potężny i przychodzi pod obrazem ognia, tej niszczącej siły, która, jak się okazuje później człowiekowi nic złego nie czyni, to on pozostanie na progu twego umysłu i twego serca. Nie będzie mógł wejść, nie będzie mógł oświecić tak, żebyś na przykład raptem niespodziewanie mógł mówić językami, które wprawią w podziw wszystkich otaczających. Otwórzcie się więc, kochani, serca wasze niech będą czyste, wolne od grzechu. Wówczas ta niezwykła moc Ducha Świętego będzie was prowadziła i kierowała przez życie. A to, że my potrzebujemy wszyscy, nie tylko wy, takiego przewodnika, którym jest właśnie Duch Święty, który zna wszystko, zna, co się kryje w sercach ludzkich, wie, gdzie są pozastawiane pułapki, nie tylko tego złego, którego słusznie nazywamy ojcem kłamstwa, diabła, ale także pułapki, zasadzki pozastawiane przez ludzi, nie zawsze nam życzliwych. On nas jest w stanie ustrzec i poprowadzić bezpieczną drogą do tego portu, który nazywa się niebo. Ja bym wam chciał tylko podać jeden przykład. Jak dzisiaj człowiek współczesny jest manipulowany, jak jest sterowany, jak jest prowadzony i ja bym powiedział tak sprytnie otaczany pajęczyną kłamstwa. Wszyscy przeżywaliśmy tragedię katastrofy lotniczej, kiedy to o poranku w sobotę zginął pan prezydent i 96 naszych wybitnych rodaków.
Ja chciałem wam przypomnieć tylko, niezależnie z jakiej człowiek by był opcji, przypomnijcie sobie, co mówiono przed tragicznym wypadkiem, przed tragiczną katastrofą o niektórych osobach, które leciały tamtego poranka do Katynia. W jakim świetle ich przedstawiano? Nie brakowało krytyki, złośliwości, bo zdrowa krytyka byłaby wskazana. Wyśmiewania, kpin. Przyszła śmierć. Te same radio, telewizja, prasa. Co mówiły? Co nam podawały? Te gesty, które wcześniej były wyśmiewane, wykpiwane, one raptem zaczęły uchodzić za normalne, za ludzkie, za dobre. I mnie to bardzo wówczas zastanowiło. Czyli co? Przed śmiercią co próbowano zrobić z tych osób? W jakim świetle je przedstawić? Jak mnie niejako obywatela tego kraju nastawić do tej czy innej osoby? Przyszła śmierć, wszystko się zmieniło. A wiemy, że ta osoba się nie zmieniła, bowiem śmierć przerwała wszystko. Jak dzisiaj trzeba nadwielkiej mądrości, aby nie być manipulowanym. Jak trzeba wam, zwłaszcza młodzi ludzie, kiedy wchodzicie w życie dorosłe, kiedy ja wiem, że już macie swoje problemy, ale zobaczycie, że świat dorosłych nie jest ich pozbawiony. Jak trzeba wielkiego rozeznania, jak trzeba roztropności, jakiej mądrości, żeby nie dać się zwieść na manowce. Wy dzisiaj otrzymujecie tą niezwykłą moc, osobę Ducha Świętego, która was poprowadzi, gdy będziecie się jej słuchali, gdy będziecie przy niej wiernie trwali, gdy będziecie wasze serca i umysły tak usposabiali, aby to światło z wysoka, niewidzialne, mocne, potężne, mogło was przeniknąć. Ja wam dzisiaj z całego serca takiej mądrości i roztropności na każdą chwilę waszego życia życzę. Amen.